Przyjaciół wielu mamy tu, którzy uczą się całkiem nowych słów. Z nami dziś pobaw się, słowa to świetna rzecz. Powiedz to z Noddym. Powiedz to z Noddym.
Powiedz to z Noddym.
Cześć wszystkim, jestem Wheez. Porozmawiajmy po angielsku. Kaczki pomyliły klakson z inną kaczką. Cześć, Noddy, czego szukasz?
Cześć, Wheez! Przyszedłem do kaczek, ale nie mogę ich znaleźć. Hej, kaczki!
Spróbuj to powiedzieć po angielsku.
Duck. Tak się mówi kaczka?
Powiedz to, a może coś się wydarzy. Powiedzcie to z Noddym.
Duck! Umiem to powiedzieć. Umiem, umiem, umiem.
Hurra!
Spróbujmy jeszcze raz. Duck! Duck!
Noddy, odnalazłeś sporo kaczek.
Popatrz teraz. Duck! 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 Duck!
Noddy, co zrobisz z tyloma kaczkami?
Nakarmię je oczywiście. <laughs> Mówienie po angielsku to fajna zabawa.